Czym jest lejek sprzedażowy na Facebooku i jak go zbudować? Lejek sprzedażowy, przypominający kształtem lejek kuchenny, symbolizuje drogę Twojego klienta od momentu, kiedy nie wie o istnieniu Twojej marki, do decyzji zakupowej. Zwróć uwagę, na dole ujęłam jeszcze wsparcie posprzedażowe i dziś powiem Tobie, dlaczego ono jest takie ważne. Zwróć też uwagę, że lejek zwęża się, co oznacza, że coraz mniej potencjalnych klientów przechodzi do kolejnego etapu, aby podjąć z Tobą współpracę. Co zrobić na Facebooku, aby z tego etapu, kiedy nie istniejemy w świadomości potencjalnych klientów, przejść do etapu świadomości? Na Facebooku pomogą w Tobie posty, które będą chętnie udostępniane przez inne osoby. Jeżeli na fanpage'u wrzucisz posta, którego udostępnią inne osoby na swoich osiach czasu prywatnych, wtedy o istnieniu Twojej marki, firmy czy produktu dowiadują się ich znajomi. W etapie świadomości pomoże też Tobie dodawanie lokalizacji w postach, czyli tak zwana geolokalizacja, ponieważ Facebook wyświetli Twoje posty innym osobom, które zameldowały się w tym samym miejscu. Po etapie świadomości, czyli kiedy klient kojarzy Twoją markę, przechodzimy do etapu zainteresowania, kiedy klient zaczyna interesować się Twoją działalnością. Po czym to poznać? Na Facebooku poznasz to po tym, że klient będzie czytał Twoje posty. Dlatego zadawaj w tych postach krótkie, proste pytania. Wtedy zobaczysz, że klienci, którzy są na etapie zainteresowania, będą odpowiadali w komentarzach. Bardzo ważne jest, abyś nie pozostawiał tych komentarzy bez odpowiedzi. W etapie zainteresowania klient przygląda się Twojej działalności i może zdarzyć się, że będzie mieć pytania. Najczęściej wysyła je wtedy w wiadomościach do strony, dlatego bądź czujny i nie pozostawiaj ich bez reakcji. Po etapie zainteresowania przechodzimy do etapu rozważania, kiedy klient już bierze pod uwagę, że chce Twój produkt lub usługę, ale na etapie rozważania sprawdza Twoją wiarygodność. I jak to się dzieje na Facebooku? Na Facebooku klient porównuje Twoją stronę ze stroną konkurencji. Patrzy na przykład na ilość lajków. Patrzy, kto z jego znajomych polubił Twoją stronę i kto z jego znajomych polubił stronę konkurencji. Pamiętaj, że Facebook to wyświetla. Na etapie rozważania klient korzysta też z recenzji, które są na Facebooku. Dlatego dbaj o to, aby przynajmniej raz na kwartał pojawiała się nowa recenzja na Twojej stronie, najlepiej pozytywna. Jeżeli zdałeś test, czyli przeszedłeś pozytywnie etap rozważania, klient chce nawiązać z Tobą współpracę. Jesteśmy w etapie pożądania. Klient chce Twój produkt, Twoją usługę.
Ale jesteśmy na Facebooku, a na Facebooku jest dużo rozpraszaczy i może okazać się, że w momencie, kiedy klient chce akurat kupić Twój produkt, inna strona rozpoczyna prowadzenie transmisji na żywo i klient klika w to powiadomienie od Facebooka i zaczyna oglądać live, zapominając, że miał kupić od Ciebie produkt. Może się też zdarzyć, że klient odwlecze swoją decyzję na miesiąc, dwa, na trzy. Twoim zadaniem jest sprawienie, aby klient ponownie wrócił na Twoją stronę i dokonał zakupu. Jak to zrobić, czyli jak ułatwić na Facebooku klientowi podjęcie decyzji zakupowej? Po pierwsze, ustaw przycisk wzywający do działania. To przycisk, który znajduje się pod zdjęciem w tle. Ustaw tam kup teraz, sprawdź cenę lub sprawdź ofertę. Publikuj też posty sprzedażowe, czyli gdzie bezpośrednio zachęcasz klienta do dokonania zakupu, prezentujesz produkt lub usługę. Warto też dobrze skonfigurować swój sklep na Facebooku, bo to najkrótsza droga klienta do podjęcia decyzji zakupowej. Gratuluję Tobie, jeżeli klient podjął z Tobą współpracę, dokonał zakupu. Przechodzimy do wsparcia posprzedażowego. Dlaczego jest ono takie ważne i jak je realizować na Facebooku? Na Facebooku reaguj na każdą negatywną recenzję, jeżeli taka się pojawi. Reaguj na każdy komentarz, staraj się rozwiązać, poznać przyczynę. Nie pozostawiaj ich bez odpowiedzi. Doskonała obsługa posprzedażowa sprawi, że klient z klienta jednorazowego stanie się Twoim stałym klientem i będzie polecał Cię dalej. Życzę Tobie sukcesu w sprzedaży. Opracuj swój lejek. On pomoże Tobie docierać bezpośrednio do klienta docelowego i zwiększy Tobie sprzedaż. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, chętnie pomogę Tobie ułożyć strategię sprzedażową oraz Twój lejek. Tutaj pod filmem na YouTubie znajdują się dane kontaktowe. Napisz do mnie, zadzwoń, chętnie pomogę i opracuję Twój lejek sprzedażowy, aby Twoja sprzedaż i rozpoznawalność Twojej marki wzrosła.